Porozmawiajmy sobie o korwinistach, ponieważ coś odwalili. Znowu. Nazwijcie mnie szurem, ale dla mnie to już jest trochę podejrzane, że mamy sobie teoretycznie sezon ogórkowy, a konfa co chwilę coś odpierdziela. Myślałem, że przez ten czas wolny będę miał fajny urlopik, odpocznę sobie jakoś, będę mógł przez ten sezon ogórkowy rozwinąć sobie na przykład drugi kanał na temat mojego hobby, rozwinąć sobie różne rzeczy, zająć się swoim własnym hobby na spokojnie. <laughs> Nie, nie mogę. Dlaczego? Dlatego i tu wchodzi moja szurska teoria, ponieważ korwiniści oraz wszelkie inne szury zauważyły, że jest sezon ogórkowy, a jak jest sezon ogórkowy, to znaczy, że można zrobić byle pierdołę i już się wchodzi na agendę. Bo przecież media w tym okresie zazwyczaj mówią jakieś newsy typu, nie wiem, trawa szybciej rośnie czy coś takiego. No i przy okazji da się jakoś tam zachachmęcić właśnie światło kaganka korwinizmu. Dlatego ja niestety nie mam spokojnego czasu i nie mogę rozwinąć drugiego kanału i dlatego ja teraz znów nagrywam następny materiał. Co tym razem lepszy odwalili, zapytacie? No w sumie to to samo, tylko że w innym opakowaniu. Aktualnie kuce zrobiły zbiorowy incydent kałowy, ponieważ Wyborcza i jej pochodne typu wysokie obcasy, jakieś tam inne pierdółki zrobiły artykuły, w których przytoczyły wypowiedź Berkowicza właśnie. Czym ten paź królewski zasłynął? W sumie byciem żywym dyktafonem króla, czyli dosłownie powtarzaniem kropka w kropkę to co on, tylko że w innym wydaniu, i on sobie napisał na Twitterze coś takiego. Skoro rząd zajmuje się problemem bezrobocia, to dlaczego nie miałby się zajmować problemem bezkobiecia, czyli sytuacją, w której jakiś mężczyzna nie ma kobiety? Wyborcza i inne pochodne zrobiły sobie wielki problem z tego, że Berkowicz stwierdził nie ma kobiety, czyli że mężczyzna niejako posiada kobietę, a ja bym uderzył w ogóle zupełnie z innej strony. To znaczy, najpierw zanim w ogóle uderzymy, to warto odnotować, że kuce stukają kopytkami wkurzone, że Korwin... A nie, przepraszam, z przyzwyczajenia. Berkowicz tego nie miał na myśli, lewaku. Skąd my to znamy? No Korwin tego nie miał na myśli, Dziambor tego nie miał na myśli. Wszystkie kuce dziwnym trafem zawsze jak się wypowiadają, to nie mają tego akurat na myśli, co mówią.
O ile jeszcze ten pseudoargument ze starym dziadkiem w muszce działa, no bo stary dziadek jest stary, tak? Może palnąć coś, demencja może uderzyć, może uderzyć coś zupełnie innego, no wali czasem starszym ludziom na mózg i to może być wyjaśnieniem. O tyle, no sorry, ale cała partia? Szanowne kuce, jeśli twierdzicie, że cała partia mówi tak, tylko że po prostu oni, oni są niezrozumiani, no to istnieją tylko i wyłącznie dwa wytłumaczenia. Wytłumaczenie pierwsze. Mamy kompilację kompletnych idiotów i imbecyli, którzy nie są w stanie się wypowiadać, którzy nie są w stanie wyartykułować w sposób sensowny swojej myśli i jak tylko otworzą gęby, robią z siebie idiotów. Wytłumaczenie numer dwa. Ci goście to są atencjusze, którzy robią specjalnie takie pierdoły, żeby zwrócić na siebie uwagę, żeby media po prostu jak tylko zobaczyły, że o, ktoś zrobił w sezonie ogórkowym z siebie kretyna, to jedziemy, jedziemy, dawaj Stasiek, piszemy artykuła i potem, żeby tylko kucy ich broniły, ale oni nie mieli tego na myśli, lewaku, żeby tylko i wyłącznie kręcić atencję, żeby się zgadzała, żeby można było mówić, bo ważne, że mówią oczywiście. Taktyka z lat dziewięćdziesiątych, która się nie sprawdza. Sam nie wiem, co jest gorsze i co przedstawia kucy, którzy wyznają taką partię jako jeszcze większych kretynów. Ale dobra, już dosyć prania na dzień dobry kuców, zacznijmy na serio zastanawiać się, tak wiem, to jest trudne, ale zacznijmy na serio się zastanawiać nad tym pseudoargumentem, co Berkowicz naskrobał. Warto zacząć od tego, że Kondzio zagrał na nutach, które są bardzo dobrze znane właśnie kucom. Bo tak się składa, że większość korwinistów nie ma partnerki, nie ma partnera większość korwinistek. Dlaczego? Hmm, może dlatego, że pierdolenie o wolnym rynku od rana do nocy nie jest zbytnio pociągające. Mało tego, nie zostawia jakby czasu dla drugiej połówki. Poprzez ciągłe, tak zwane już nawet memicznie zwane internety to wojna, spamuj internet dla Korwina, no to zwyczajny kuc, taki typowy kuc-kuc, nie ma czasu zajmować się swoimi, nie wiem, hobby, swoim poznawaniem ludzi, wychodzeniem z piwnicy. Nie, jedyne co ma, to spamowanie i kucanie. Wyżej wymienione przeze mnie czynności wpływają także między innymi na poziom higieny, no bo właściwie po co się myć, jak cały boży dzień siedzi taki kuc przed komputerem. Z piwnicy nie wychodzi, jak już to na jakieś zbiorcze protesty Korwina, więc tam wszyscy ten sam zapach mniej więcej utrzymują. Jeśli chodzi o wychodzenie do pracy i tak dalej, no to też żyje na garnuszku rodziców, więc tak Średnio. Więc cóż, kuce, no takie życie, że jak śmierdzisz potem sprzed pięciu lat, jesteś nieogolony i dodatkowo jeszcze masz na mordzie gdzieś w brodzie, nieogolonej oczywiście, jakieś pozostałości okruszków naczosów, które jadłeś dwa tygodnie temu, no to kobiety tak średnio są zainteresowane. W ogóle tak teraz myślę, że Kondzio dał ciekawy przepis na pozbawienie Konfederacji wyborców. Wystarczy wprowadzić redystrybucję seksu i dosłownie mamy problem z głowy, cała Konfederacja upada. Ale dobra, tak teraz na poważnie. Co Kondzio zrobił? Przyrównał brak kobiety, czyli problem personalny, do braku pracy, czyli problemu... No i tutaj się rozwija, moi drodzy, bo niepersonalnego. A przynajmniej nie do końca personalnego. Dla kuców to będzie szokiem, dla normalnych ludzi nie, ale nie jesteś kowalem własnego losu w pełni, czyli innymi słowy nie od ciebie zawsze zależy twój los. Czyli innymi słowy, drogie kuce, istnieje coś takiego jak bezrobocie nie z wyboru. Owszem, wy siedzicie sobie u siebie w piwnicach swoich rodziców na koszt ich własny, z tego powodu, że wybraliście sobie taką drogę, ale nie mierzcie innych swoją miarą. Bezrobocie systemowe, o którym właśnie mówię, wynika nie z własnych czynów, nie z własnych akcji, tylko rzeczy wynikających poza tą akcją. Przykładowo, jakby ktoś nie zauważył, mieliśmy pandemię. Co zrobiły Janusze biznesu w momencie pandemii? Tak, moi drodzy, zwolniły pracowników. Czy to była wina tych pracowników, że oni zostali zwolnieni? Nie, to była wina czysto Januszy biznesu, czyli rzeczy już niezależnych od tych gości oraz klęski żywiołowej, która już kompletnie od nikogo nie zależy. System do niedawna nie brał w ogóle pod uwagę, że taka rzecz może nastąpić, wobec tego ci goście stracili płacę swoją własną przez tak system właśnie. Oj, lepsze, ale to jest może wina państwa, może wina systemu, ale to ludzie są kowalem własnego losu, oni sami powinni się tym zająć, bo to jest ich problem. Na tym cały pic polega, że bezrobocie nie jest niestety problemem tylko bezrobotnego, ale bezrobocie jest w ogóle problemem państwa, ponieważ im większa jest stopa bezrobocia, tym z kolei mamy bardziej przerąbane, ponieważ jest mniejsza liczba pracowników, no i też mamy ludzi, którzy nic nie robią, siedzą, biorą sobie pensję za nic teoretycznie, a potem jak nie dostają już zasiłków, no to właściwie siedzą i egzystują. Wkurwienie rośnie, a to z kolei doprowadza do rozruchów, rozruchy doprowadzają do zamieszek, no i ogólnie nie jest dobrze w państwie duńskim. Nie wspominając już nawet, że najważniejsze bóstwo każdego kuca, ekonomia, leży i kwiczy. Oczywiście też są inne powody bezrobocia, na przykład masz kwalifikacje, które są poniżej standardów lub w ogóle nie na Temat nie są związane nijak z wymogami, które lokalnie są potrzebne. Przykładowo jesteś webdesignerem, no zarąbiście, tylko jesteś nim na Podlasiu. Nie zaprojektujesz nawet sieci pajęczej w chacie Kononowicza, ponieważ to robi pająk. No i co? I pozostaje ci egzystować, wysyłać w eter zgłoszenia, że możesz sobie wziąć pracę gdzieś tam poza, poza twoim regionem zamieszkania i modlić się, żeby ktoś cię przyjął i to za taką cenę, że będziesz w stanie się przeprowadzić. Ponieważ tak wchodzi to, co cały czas ja podnoszę, czyli przymus ekonomiczny. Niektórzy bezrobotni są bezrobotni nie dlatego, że są o bandą nierobów, tylko są gośćmi, którzy szukają konkretnej pracy, za którą mogliby utrzymać siebie i rodzinę.
To niech podejmą pracę taka jaka jest, a nie siedzą nieroby jedne.
Właśnie nie, kucu, ponieważ szukanie pracy wbrew pozorom też jest zajmujące i też jeśli szukasz z konkretnej dziedziny, musisz się napocić, musisz wejść i poszukać. To nie jest tak, jak na przykład, nie wiem, szukasz y, do Maca, że wrzucisz sobie na O L X-ie ogłoszenie i cię przyjmą, tylko to jest bardziej rozbudowana rzecz. Są różne etapy rekrutacji, możesz podejść, możesz zdać, możesz nie zdać, możesz zdać, a nie wiedzieć, że zdałeś, możesz, nie wiem, nie zdać, a myśleć, że zdałeś. Różne cuda się dzieją. To też oczywiście wynika czysto z wredoty Januszy biznesu polskich, którzy nie są w stanie ci powiedzieć wprost, za jaką stawkę oferują robotę, nie są w stanie powiedzieć, czy cię przyjmują, czy cię nie przyjmują i ciągną cię za nos. W efekcie ty marnujesz czas i się wkurwiasz, Janusz marnuje czas i się wkurwia, wszyscy są wkurwieni i tylko i wyłącznie z winy Janusza. Mało tego, żeby było jeszcze zabawniej, możemy zagrać w grę korwinistów, czyli innymi słowy kompletnie się przygotować do zawodu, wybrać sobie już zawczasu zawód, który chce robić, latami się do niego szkolić, przygotowywać, a i tak być bezrobotnym. Dlaczego? Bo na przykład się okazuje, że żaden zakład w okolicy nie zatrudnia specjalistów, w którym jesteśmy.
To trzeba się było przygotować, lewaku, przewidzieć to, a nie teraz biadolić.
Naprawdę, kucu, wymagasz od szesnastoletniego dzieciaka, żeby zrobił wielofalową analizę dwadzieścia lat później, jakie zakłady będą w jego okolicy oraz jak będzie wyglądał stan ekonomiczny państwa oraz czy nie będzie żadnych klęsk żywiołowych? Jesteś jeszcze bardziej niepoważny od całej świty królewskiej. Wymienione przeze mnie rodzaje oczywiście nie są nagminne, ale samo bezrobocie jest masowe, czyli innymi słowy jest problemem wielu ludzi.
A żeby było jeszcze zabawniej, to, uwaga, uwaga, wolny rynek, czyli system, który kuce wyznają, nie dopuszcza czegoś takiego, że wszyscy mają pracę. Gdyby nawet zapanował ten słynny wolny rynek z paróweczkami Korwina i postanowiłby ten słynny wolny rynek sprawić, że wszyscy będą dosłownie wszyscy zatrudnieni, to zacznie nam się wszystko pieprzyć. Gdyby nie było bezrobocia w takim właśnie słynnym wolnym rynku, okaże się, że zacznie zapierdzielać jak głupia inflacja. Dlaczego? Dlatego, ponieważ wszyscy mają pracę, wobec tego wszyscy wyrabiają coś i wszyscy powinni dostawać pieniądze. Wszyscy powinni dostawać coraz większe pieniądze, wszyscy powinni coraz bardziej, lepiej zarabiać i tak dalej, i tak dalej, koło się napędza. Ale co, ale kto tak powiedział? Kto powiedział takie pierdoły? Milton Friedman. Jeden z ekonomistów, do których twój król kucu wielce fapuje od lat, a o którym ty, w przeciwieństwie do dawnych kuców, nie masz zielonego pojęcia. Wobec tego powiedzcie mi, kuce, skoro bezrobotni, żeby wolny rynek istniał, są potrzebni, to czemu ich nienawidzicie? Czemu takich szkalujecie, wyzywacie od nierobów, od najgorszych i dusicie ich problemy po prostu, nienawidzicie ich wręcz czysto? Paradoksalnie to w waszym interesie powinno być, żeby taki bezrobotny miał zasiłek, miał możliwość utrzymania się i zapewniony jakikolwiek wikt i opierunek. No ale dobra, pokazaliśmy już, że bezrobocie jest problemem systemowym, czyli innymi słowy problemem, za który jest odpowiedzialne państwo i państwo powinno się nim zajmować i jego pielęgnować niejako, jeśli chcemy ten wolny rynek mityczny. Pokazaliśmy też, że tak zwany brak baby nie jest problemem systemowym. Owszem, doświadcza wielu ludzi, ale głównie wynika to z ich własnych wyborów. Nie ma czegoś takiego jak ustawowe przydzielenie kobiety, po pierwsze dlatego, bo kobieta jest jednostką myślącą, też jest człowiekiem wbrew obiegowej opinii wśród kuców. Po drugie, jest coś takiego jak własna wolna wola. Wolna wola zawiera wolne własne upodobania, gusta lub guściki, które dany kandydat musi wypełnić. Berkowicz w tym zabiegu wykorzystuje zależność. Zależność to jest na przykład jeśli A coś tam, to B coś tam. Tylko niestety ta zależność jest niemożebnie głupia i nie jest w ogóle powiązana. Mam nadzieję, że nikogo nie zdziwi fakt, że dla kuców właśnie jest ona jak najbardziej powiązana i ma sens, ponieważ kuce znają go z poprzednich wypowiedzi paziowskich oraz króla samego. Narracja korwinistyczna oraz kucowska w ogóle brzmi następująco. I
Rząd się wpierdala w każdy aspekt życia, rząd jebane komuchy chcą mi odebrać wolność. Dzisiaj mówią o bezrobociu, a jutro będą mi do dupy zaglądać i jak mogą.
Wcześniej wyjaśniłem wam bezsensowność takiej tezy. W jedyny sposób, w jaki ona jest powiązana, jest to sposób, gdzie odrzucamy wszelkie możliwe ramy, kontekst sytuacyjny, tylko patrzymy na akcję i reakcję, czyli rząd reaguje, bo bezrobocie, rząd reaguje, bo coś tam, rząd reaguje, bo jest problem, czyli innymi słowy, jeśli problem będzie w braku partnera, to rząd też będzie reagował. A jak, moi drodzy, nazywamy coś takiego, kiedy ktoś patrzy na cechy wspólne, w ogóle nie patrząc na kontekst i stara się na tych podstawach tworzyć swoje jakieś wymysły? Tak, moi drodzy, chłopsko-rozumizm! Na koniec krótkie ogłoszenie. Moi drodzy, jutro pojawi się na kanale materiał dotyczący pracy, ponieważ początkowo ten materiał w ogóle ewoluował, ponieważ na początku miałem omówić filmik, który e, tutaj zrobił sobie Golonko, czyli praca w P R L, i on tam robił wielki ból dupy na temat tego, dlaczego w U S A, jak oferują pracę, jak Trump najjaśniejszy, wspaniały, wielki zbawca świata oferuje ludziom pracę, to ludzie srają po piętach i dostają wzwodu. No a jak powiesz Polakowi o pracy, no Polak dostaje wysypki, patrzy się na ciebie jak na idiotę i idzie dalej. No to zaczęło ewoluować, ponieważ zostałem z materiałem, gdzie dosłownie łapałem wszystkie możliwe wątki i stwierdziłem, że nie ma sensu nagrywać na ten temat, najlepiej nagrywać na temat tego, jak wygląda właśnie porównanie takiej pracy u Jonasa oraz pracy w Polsce. I tym się jutro zajmiemy. Dziękuję wam dzisiaj za oglądanie, zapraszam jutro i oczywiście zapraszam do komentarzy, ponieważ one są wasze.